Dzień dobry moi kochani maturzyści, ale nie tylko. Bardzo często w czasie wykładów, które prowadzę, jak również pod moimi filmikami, padają pytania o pisanie streszczenia. Wcale się temu nie dziwię. Okazuje się, że od pięciu lat jest to w zasadzie jedno z najtrudniejszych zadań, które pojawia się w arkuszu maturalnym. Postanowiłam więc nie tyle opowiadać Wam o sposobie, w jaki streszczenie powinno powstać, tylko przygotować sobie taki swój własny sposób na to, aby dobrze podejść do streszczenia. Stwierdziłam, że można ułożyć coś w rodzaju katalogu pytań, które będą pomocne przy sporządzaniu notatki z przeczytanego artykułu bądź jakiegoś tekstu i które mogą pomóc Wam tym samym napisać dobre streszczenie. Generalnie rzecz ujmując, moja metoda jest moja, w związku z tym z pewnością nie jest doskonała, ale nie byłabym sobą, gdybym najpierw nie spróbowała praktykować jej z moimi uczniami. I wiem, że przynosi o wiele lepszy efekt niż takie po prostu działanie polegające wyłącznie na przeczytaniu artykułu i pisaniu na żywo po samym przeczytaniu artykułu. Dlaczego? Dlatego, że największym, wydaje się, wyzwaniem dla piszących streszczenie jest określenie tematu tekstu, a drugim wyzwaniem jest stwierdzenie tego, co jest najważniejsze w tym tekście. Wiemy bowiem, bo wielokrotnie nauczyciele to podkreślali, ja również, że streszczenie nie może być zbyt szczegółowe. I większość ludzi ma duży kłopot z określeniem takiego poziomu uogólnienia, który będzie wystarczający. A zatem jeszcze raz podkreślam, moja metoda nie jest doskonała i nie znaczy, że będzie każdemu służyła w stu procentach, ale przynajmniej spróbujcie i zobaczycie, co z tego wyniknie. Pamiętajcie, że w arkuszu zadań maturalnych zawsze znajduje się z tyłu brudnopis i pisanie w nim nie podlega żadnej ocenie przez egzaminatora. Można więc spożytkować go na przykład na zrobienie sobie krótkiej notatki o artykule, która następnie będzie punktem wyjścia do napisania streszczenia. Żebyśmy mogli działać na jakimś tekście, proponuję, abyście weszli na stronę Centralnej Komisji Egzaminacyjnej do zakładki Arkusze, a tam znaleźli arkusz z roku dwa tysiące siedemnastego i tekstem, do którego się odniosę w ramach naszej praktyki, będzie tekst zatytułowany Mój dziwny Sienkiewicz profesora Ryszarda Koziołka. Z jakiegoś powodu bardzo lubię ten tekst i jest na pewno doskonały do tego, żeby ćwiczyć na nim różnego rodzaju zadania maturalne, jak również właśnie streszczenie. Zacznijmy od tego, że podstawowa zasada, moim zdaniem, dotyczy tytułu takiego artykułu.
To zarówno w odniesieniu do innych zadań, jak i do streszczenia. Czytający nie zwracają uwagi na tytuł, a przecież tytuł, nawet jeżeli złożony jest z dwóch lub trzech słów, może nam mówić bardzo dużo o danym tekście. A zatem sprawdzamy, co jest w tytule, co jest w tym tytule szczególnego, jakie możemy wyciągnąć z tych słów wnioski. Następnie zastanawiamy się, kto może być nadawcą, czyli kto ten artykuł napisał. Czy jest to osoba, która jest postronnym obserwatorem, może jest uczestnikiem jakichś wydarzeń, a może jest znawcą, wybitnym znawcą jakiegoś tematu i pisze z tej perspektywy. Najważniejsze pytanie, o czym mówi. Dlaczego warto tutaj robić sobie notatki w brudnopisie? Bo w momencie, kiedy będziecie sobie robić taką burzę mózgu o tym, o czym się Wam wydaje, że mówi dana osoba w tekście, to w pewnym momencie wyłonią się Wam elementy wspólne. I wtedy zobaczycie ogólny obraz i będziecie wiedzieć już, co jest naczelnym, nadrzędnym celem takiego tekstu. W tym akurat przypadku warto też zastanowić się, o jakich wydarzeniach ta osoba wspomina. Nie zawsze są to wydarzenia, w sensie dziania się czegoś w czasie. Czasami wspomina o poszczególnych etapach czegoś albo o jakichś osobach. Ja jednak musiałam tak to roboczo zatytułować, bo w większości przypadków teksty dotyczą konkretnych wydarzeń. Dlaczego nam o tym mówi, prawda? Dlaczego? Z jakiego powodu chce nam to powiedzieć? Czy jest jakaś szczególna okazja? Czy czymś się martwi? A może chce nas przed czymś przestrzec, bądź podać nam konkretne sposoby na rozwiązanie jakiegoś problemu? Jak to ocenia ta osoba? No i oczywiście o czym wspomina na koniec. Wielu maturzystów całkowicie pomija puenty artykułów i to jest niedobre, bo wtedy streszczenie nie będzie dobrze napisane. Nigdy nie pomijamy puenty, nie pomijamy końca. No i zastanawiamy się na koniec, jaka jest generalna wymowa tego tekstu, tego artykułu, jaki jest jego nastrój. Być może właśnie dojdziemy do tego, że tekst ma taki charakter, żeby nas zaciekawić, albo na przykład jest tekstem pochwalającym coś, bądź może być taka sytuacja, że tekst będzie ironiczny, prawda? Chce się z nami wspólnie pośmiać. I teraz, proszę Państwa, żeby nie być gołosłownym, proszę, żebyście zajrzeli do tekstu Mój dziwny Sienkiewicz, a następnie ja przewrócę stronę i wówczas zobaczycie, do czego zmierzałam. Najpierw zaimek mój, sugerujący zwykle osobisty stosunek autora do opisywanego przedmiotu czy osoby. Bardzo wyraźnie jest to zaznaczone. Przymiotnik dziwny sugeruje, że coś może dotyczyć zupełnie innego sposobu postrzegania do znanej postaci, bo przecież mowa jest o Sienkiewiczu. A jakby nie było, Sienkiewicz tak naprawdę w naszym kraju jest postacią kojarzoną chociażby z trylogii albo z Krzyżaków czy Quo Vadis. Jest też oczywiście noblistą i tego z pewnością uczycie się już od Podstawówki. A zatem dziwny Sienkiewicz? Słyszycie, że taki dysonans? Wydaje się nam, że wszystko o Sienkiewiczu wiemy, a jednak ten przymiotnik sugeruje, że no, coś jest jednak inaczej niż myśleliśmy. Kto jest nadawcą tego tekstu? No, najwyraźniej ktoś, kto bardzo dobrze zna Sienkiewicza i jest sienkiewiczologiem. O czym jest ten tekst? Gdyby się przyjrzeć na opisane wszystkie wydarzenia, prawda, dotyczące tak naprawdę życia, biografii Sienkiewicza, to będziemy wiedzieć, że głównym tematem tego tekstu jest życie i twórczość Sienkiewicza. Wydarzenia, o jakich wspomina autor. Pamiętajcie, żeby tutaj bardzo ogólnie do tego podejść. O uznaniu Sienkiewicza na świecie, o wpływie twórczości Sienkiewicza na postrzeganie kultury polskiej i na koniec wspomina o takim dziwnym zachowaniu pisarza przed śmiercią. Również wspomina o swoim projekcie Zadziwić się Sienkiewiczem. Kolejne pytanie, to tak naprawdę co nam chce powiedzieć, jakby co chce przekazać, to moje piąte pytanie, że my potrzebujemy od nowa czytać te dzieła pisarza, bo nie wszystko o nim wiemy. No i oczywiście w pytaniu szóstym odnosi się do słowa dziwny, chodzi o ten komentarz na koniec, o to zachowanie, z którego wynikało, że Sienkiewicz powiedział przed śmiercią, że chciałby to spalić. I to z tego zachowania wynikało, że dlaczego pisarz chciał spalić swoje książki? Przecież one przyniosły mu sławę, przyniosły mu pieniądze. Życie, powiedziałabym, w takiej pełni satysfakcji. A jednak to dziwne zachowanie pozostawia jakieś wątpliwości. No i jaki jest nastrój, proszę Państwa? Przede wszystkim z tekstu wynika, że ten nastrój to podziw dla wielkiego pisarza, ale także przekonanie, że jeszcze nie do końca wszystko o nim wiemy. I takim nastrojem, takim przekonaniem, że to jest wciąż ciekawa postać do zbadania, do odkrycia, profesor Koziołek dzieli się ze swoimi odbiorcami, czyli w tym wypadku z piszącymi. I proszę Państwa, jak powinno wynikać z tego tekstu streszczenie? Tematem tekstu Ryszarda Koziołka jest życie i twórczość Henryka Sienkiewicza. Najważniejsze zdanie na początek streszczenia, czyli czego dotyczy dany tekst. Autor wspomina w nim o uznaniu Sienkiewicza na świecie oraz o jego wybitnym wpływie, jego twórczości oczywiście, na postrzeganie kultury polskiej w świecie. Zaznacza jednak, że w swoim projekcie Zadziwić się Sienkiewiczem pragnie podkreślić albo namówić nas do ponownego przyjrzenia się twórczości znanego pisarza, gdyż pewnie jeszcze niejedno może nas w nim zadziwić, zważywszy chociażby zachowanie Sienkiewicza pod koniec życia. Napisałam streszczenie?
Napisałam streszczenie. Oczywiście to nie musi być identycznie słowo w słowo, ale zobaczcie, jak te y, odpowiedzi na moje pytania są pomocne. W ramach ćwiczeń możecie zajrzeć do kolejnego tekstu, tekstu z roku dwa tysiące osiemnastego Wojciecha Bonowicza Profesja stulecia. I te pytania też pomogą Wam określić, w jaki sposób podejść do takiego streszczenia. Na przykład z pytania o nastrój może wynikać bardzo istotna cecha, mianowicie to, że jest to tekst ironiczny i to trzeba by było zaznaczyć w streszczeniu. Z pytania o to, o czym mówi dany autor, no to oczywiście o założeniu biura tłumaczeń w języku polskim, ale o jakich wydarzeniach wspomina, no, no na przykład o tym, że nie potrafimy się ze sobą porozumieć, a skoro tekst jest ironiczny, no to wiemy już, że jemu nie chodzi o prawdziwe założenie biura tłumaczeń w języku polskim, tylko jest to taka ironia na ten brak umiejętności skutecznej komunikacji w naszym społeczeństwie. Tak jak powiedziałam, to jest moja metoda. Myślę, że warto ją wypróbować, przynajmniej e, sprawdzić, czy dla Was to działa. Ja wiem, że jest to o wiele bardziej pomocne niż takie, przepraszam za określenie, suche patrzenie na tekst i próba wyłonienia z tego głównej myśli. Streszczenie jest trudnym ćwiczeniem. Wiem, że nie mieliście wcześniej przed szkołą średnią zbyt wiele okazji do tego, aby je trenować. Teraz oczywiście na ten, no w zasadzie niecały miesiąc przed maturą myślę, że warto, kochani, spróbować swoich sił w tym zakresie. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejną lekcję.